Większość naszych opowieści filmowych zaczyna się od takiego obrazka. Jest jakaś droga, mniejsza lub większa, polna lub jak w tym przypadku pokryta asfaltem, a przy tej drodze stanęły samochody. Najróżniejsze, wyroiło się z nich towarzystwo, najczęściej w zielonych, maskujących strojach, zawsze z czymś takim na piersi. To jest teraz obyczaj w grupach historycznych.
Dokładnie tak.
Powiedz mi, jaka to jest grupa i co generalnie, czym się zajmujecie?
Stowarzyszenie Historyczno-Archeologiczne imienia II Pułku Piechoty Legionów Staszów. Zajmujemy się ogólnie poszukiwaniem wszelakiej historii, świadków historii, czyli no, różnych samolotów, pojazdów, żołnierzy.
Macie jakieś granice czasowe?
Nie mamy w sumie granic czasowych, interesuje nas wszystko. Średniowiecze, epoka brązu, no w sumie wszystko, co tylko można znaleźć w ziemi.
Tutaj znaleźliście się na jakiej zasadzie? Skąd się wziął przekaz, że tu trzeba czegoś szukać?
Tutaj dowiedzieliśmy się oczywiście, jak w większości przypadków, od ludzi, od okolicznych ludzi.
Czyli trzeba krążyć między ludźmi, przystanąć przy starszym panu i pytać.
Dokładnie tak.
<laughs> Co wam powiedzieli ci starsi ludzie?
Że tutaj gdzieś w okolicy spadł samolot i tak pytaliśmy się mieszkańców i w końcu dotarliśmy do pani, która powiedziała właśnie, że tutaj na jej polu rozbił się samolot.
Rozbił się samolot. Czy to była katastrofa gwałtowna? Czy to było twarde lądowanie? Coś bliższego usłyszeliście od tej pani?
Nic, nic. Tylko tyle, że na pewno się palił po uderzeniu i nic więcej.
Nic więcej.
Na ten temat nie wiem.
Oczywiście sprawdziliście ten teren wstępnie.
Tak, oczywiście sprawdzaliśmy, tylko najpierw oczywiście trzeba uzyskać wszystkie zgody. Jak uzyskaliśmy wszystkie zgody, no to zaczęliśmy właśnie sprawdzać i
I dzisiaj wielki dzień.
troszkę części powychodziło i teraz już takie poważne poszukiwania bardzo dobrym sprzętem.
Poważne poszukiwania, bowiem zgromadziliście niezwykłe technologie. Tutaj spójrzmy w lewo. Coś takiego, czego na poszukiwaniach dawno już nie widziałem. Tutaj cały samochód pełen sprzętu geofizycznego. Myślę, że to będzie efektywne poszukiwanie.
<laughs> Pawełku, po raz kolejny mnie zszokowałeś.
Witam.
Co to jest?
To jest quad wyposażony w ramę metr na 2 metry. No i
Czyli to, co nosiliśmy zwykle, jeden kolega z prawej, drugi z lewej.
tak. Teraz sobie siadamy i robimy, no możemy robić hektary tutaj, Adaś, spokojnie siedząc sobie i nagrywając to, co znajduje się w gruncie.
Sercem jest oczywiście wykrywacz Lorenza, niesłychana maszyna o ogromnej skuteczności.
Tak, tak.
Czy to powiększa głębokość szukania?
Tak, no ta rama zdecydowanie. Tutaj schodzimy na parę metrów na obiekty o wielkości 30 na 30 centymetrów.
Powiedzmy silnik samolotowy.
Sądzę, że tutaj byśmy go mieli na 4 do 5 metrów.
A tak bywa.
Na spokojnie.
Tak bywa, koło Krosna kopaliśmy Ju-87, gdzie dopiero na 6. metrze był silnik. Także no, dobrze, że przywiozłeś takie urządzenie. To czy to jest twój własny pomysł, czy to fabryczne rozwiązanie?
No, własny pomysł. Właściwie no, kolega Robert też na Grunwaldzie używał takiej jednostki. No tylko, że no, to wisi w powietrzu, tam było ciągnięte.
Tak, na Grunwaldzie używaliśmy czegoś arcyogromnego, ale i wydarzenie było arcyogromne.
Tak.
To nie jeden samolot, który gdzieś tam się wbił w ziemię, tylko dwa ogromne wojska zderzające się ze sobą.
Zgadza się. No. Tak.
To są pierwsze próby, czy to już przetestowałeś?
I było już zrobione. Bardzo ładnie nagrywa. Grafika jest czysta. Super.
Ale powiedz, nie ma problemu z prędkością jazdy na przykład?
No, za szybko nie możemy jechać też, tak. No, wiadomo, że tryb chodu. Tutaj ewentualnie można by w jednostce poszerzyć te impulsy, żeby były szybsze. Wtedy możemy szybciej jechać też.
Czyli jedziesz tak, jakbyśmy chodzili z tą ramą.
Tak, tak.
Rozumiem. Zwykle to my szukamy informacji, ale bywa, że informacja przyjeżdża do nas rowerem. Dowiedział się pan, że czegoś szukamy.
No, spotkałem pana i wiedziałem od razu, o co, że chodzi o samolot.
Proszę powiedzieć, co w rodzinie mówiono, bo rozumiem, że to nie jest pana pamięć, tylko pamięć pokolenia wstecz.
Nie, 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 to ojciec kilka razy powtarzał, właśnie tutaj został zestrzelony niemiecki samolot.
Duży, mały, co mówił?
Nie, na ten temat to nie wiem, wiem, że po prostu pilot był częściowo rozerwany, miał na ręku zegarek, który jeszcze chodził, nie? Na pewno tego zegarka to od razu pewnie ktoś na pewno, no.
Tak to było, to była wojna. Niech pan powie, on się wbił głęboko, czy leżał na wierzchu?
Właśnie tego nie mówił, ale wydaje mi się, że skoro pilot był dostępny, no to mogło to być raczej na wierzchu. No nie, nie, tego to,
A potem po wojnie ludzie wyciągnęli coś, bo zwykle tak do jednej gospodarki trafiło to, do innej tamto.
no nie, pewnie to tak mogło być, jak to było dostępne, jeśli coś tam się, nie, tego akurat nie wiem, no.
Ale nie wie pan tego na pewno. Ale dziękuję, że pan podjechał, zatrzymał się, bo to cenna informacja. Już wiemy, że to był niemiecki samolot, wiemy, że pilot zginął, no więc zginął pewnie w wyniku jakiejś walki powietrznej.
Raczej chyba zestrzelone przez, tutaj stacja.
Tak sobie to należy interpretować. I to są dwie cenne informacje, które udało nam się przed startem właściwej akcji zdobyć.
Robert, ty dzisiaj dowodzisz, powiedz, jaki jest plan?
Znaczy tak, mamy jakby dwie ekipy. Pierwsza ekipa to koledzy właśnie wesprą nam z poszukiwania dokładnie wykrywaczami metalu.
Ten drobiazg, który leży na wierzchu.
Natomiast przywieźliśmy ciężki sprzęt, poprosiłem Pawła, żeby przyjechał, wspomógł nas, zrobimy mapy magnetyczne tego terenu, dokładnie z taką dużą fizycznie ramą, ale ona nam zbuduje piękną mapę przestrzenną 3D, gdzie będziemy widzieć, czy w ziemi są duże obiekty, czy nie.
To monstrum z tą ogromną anteną. Ale to nie wszystko, co masz za pazuchą.
Znaczy tak, mamy jeszcze tutaj w zapleczu tak zwaną tajną broń, którą jeszcze chyba nikt nie bardzo widział w Polsce. Mamy specjalne drony z urządzeniami magnetycznymi.
Zaraz, zaraz. Drony potrafią dźwigać magnetometr?
Tak, dokładnie tak. Dzisiaj technologia pogalopowała tak daleko, że dzisiaj już wyobrażamy sobie, że pomiary będą się odbywały na zasadzie siedzenia na krzesełku, programuje się urządzenie, urządzenie lata, <laughs> ale ono zdaje egzamin w takich ciężkich terenach, gdzie jest błotnisty, czy wodnisty, czy jakieś tego typu rzeczy, gdzie nie mamy dostępu pieszo, więc one idealnie się do tego nadają.
Nie chcę takich poszukiwań. Rozumiem tak, koledzy wyznaczają miejsce największego zagęszczenia tego drobiazgu, który leży na powierzchni, a wy niezależnie od tego cały ten obszar przeszukacie.
Dokładnie tak, zeskanujemy.
Wszystko jasne? A ja teraz bym Państwu pokazał znaleziska. Jeżeli rzeczywiście tutaj upadł Focke-Wulf 190, to powinien mieć silnik podwójna gwiazda, 14 cylindrów i to wszystko na nas czeka w ziemi.
Prawdopodobnie tak.
Powiedz mi, rozpoznaliście te tutaj przedmioty?
Na przykład tutaj mamy część pompy paliwa.
I tutaj jest otworów raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 14. Nie mam wątpliwości, w takim razie 14 cylindrów otrzymywało stąd bezpośredni wtrysk paliwa. I to już jest bardzo ważna informacja. Coś jeszcze?
Tutaj mamy część z kodem silnika BMW 801.
Tak. To wspaniały silnik. Te początkowe modele były słabiuteńkie, natomiast ta podwójna gwiazda to był prawdziwy potwór. Trzeba powiedzieć, że ten samolot pod koniec wojny wyparł już tego Junkersa 87, który był i słabszy, i technicznie gorszy, z gorszymi osiągami. Co jeszcze z takiego sygnowanego drobiazgu?
I jeszcze tylko w częściach oczywiście osłony cylindrów i opaski do nich, ale to też wiadomo, w kawałkach wszystko jest.
No tu widać siłę tego uderzenia. Proszę spojrzeć, co się stało z tym kołem zębatym. Zostało rozerwane na części. Siły uderzenia były potworne, ale tutaj mamy fragment kamuflażu, prawda? Takiej stalowo-szarej farby, tak jak malowany jest ten samolot tutaj na tym banerze. Świetnie, że przywieźliście taki baner, bowiem na pewno w toku rozwoju tak zwanych wypadków pojawią się ludzie, którzy będą pytać, co to za samolot, i wtedy spokojnie pokażesz. O, taki właśnie.
Piękny dźwięk, kolor.
Kolorek.
A jak kolorek, to już napinamy się wewnętrznie. Piękny piasek, tylko kopać.
Wykopane. Jest blat.
Piękna blaszka, w dodatku z napisem. Cóż to jest? Moim zdaniem jest napisane Verteiler, czyli rozdzielacz. Nic piękniejszego, nic ważniejszego dla identyfikacji niż właśnie takie drobiazgi. Bardzo gęsto rozlegają się sygnały. Co tu nas czeka? To są cudowne właśnie emocje. Ha! Jakaś przelotka do kabla. Takich setki tkwiło we wręgach kadłuba, żeby bezpiecznie przez konstrukcję przeprowadzić najróżniejszego typu przewody. Z brązu, porządna bardzo część. To była taka epoka, kiedy te materiały były wysokiej jakości i technologia wykonania, trzeba powiedzieć, też była niezwykła, to widać nawet po tylu latach.
Łuski od pepeszki. Pepeszka.
Ale to jest ciekawa sprawa, to jest łuska pistoletowa, no więc jest to łuska z broni osobistej pilota w dodatku.
Pistolet.
Ta łuska była w pożarze, dlatego że spłonka detonowała. Spójrzcie Państwo, została wyrwana wybuchem. To jest dowód, że pilot miał przy sobie broń osobistą kalibru 9, może Waltera P38, nie wiemy, ale to była ulubiona broń oficerów Luftwaffe. Ważne znalezisko, bo z tamtej epoki, na pewno z tamtego zdarzenia. Tomasz?
Drobne fragmenty.
Drobny fragment historii, przyjacielu, bo to tak jest, że to jest jednak historia. My nie mamy już takiego odniesienia, że to niemiecki, że wrogi samolot, właśnie był to produkt techniczny. Można się naprawdę zachwycić poziomem owej techniki, zwłaszcza oglądając części silnikowe. To była potworna maszyna, niesłychanie skuteczna, ale dziś patrzymy na to właśnie tak, jak się patrzy na produkty techniki. Już nie zapisujemy tego w jakieś barwy, do jakiegoś wojska, tylko mówimy, człowiek potrafił.
A tak oto wypoczywają rodziny poszukiwaczy. Synek trenuje z wykrywaczem. A co znalazł ojciec? Pokaż nam.
Wcześniej.
Pokaż nam. A! To jest znalezisko bardzo interesujące. Pocisk typu ciężkiego, typu S z rdzeniem wolframowym. To czuć wagę tego. Otóż taki pocisk z pozoru kalibru karabinowego, bo w istocie to jest kaliber karabinowy, potrafił przebijać 2-centymetrową płytę stalową. Niesamowita historia. W taśmie amunicyjnej takiego samolotu były ładowane przemiennie pociski zapalające i pociski typu S przeciwpancerne. Jeden przebijał na przykład obudowę zbiornika, drugi zapalał, wszystko stawało w ogniu. Bardzo ciekawe znalezisko. A to rzeczy, które będą wymagały pochylenia się i takich będzie co niemiara. O, to jest synteza pracy Pawełka, który tym ciężkim sprzętem objeżdżał to pole, ale zawsze to lepiej niż wędrować na butikach.
Tak.
Teraz co się dzieje?
Teraz kartę SD wkładamy, podpinamy do komputera. Tu mamy wszystkie dane z całej trasy nagrywania i będziemy otwierać to w Lorenzie.
I otrzymamy taką mapkę przestrzenną, tak?
Tak, w 2D, w 3D.
3D. I zamawiamy sobie u Ciebie taką piękną, kolorową plamę sygnalizującą cudowny cały silnik nietknięty prawie.
Też bym tak chciał i zaraz zobaczymy, co z tego wszystkiego wyjdzie. Tak, tu mamy teraz w 2D. Mamy cały ten obszar, co żeśmy nagrali, no to mamy koło...
I interesują nas te punkty najważniejsze.
Tak. Interesuje, najwięcej tutaj mamy anomalii, czyli tutaj będzie, to jest miejsce do sprawdzenia. I tu właśnie kolega zaczął wykopywać części od samolotu, który poszukujemy. Jest tu sporo tych metali.
A te obszary z takim nieco jaśniejszym kolorkiem to też tam
Te też są metale głębsze, drobne metale. To świadczy o tym, że tu jest nabite metali jak na jeżu igieł.
No i tak to wygląda. No możemy tu...
Dobrze, to teraz nam wyznacz w terenie, gdzie mamy kopać.
No to czyli tu. No tutaj to musimy iść, no musimy podejść na miejsce, prawda? Tam już kolega zaczął kopać.
Dobrze.
Tutaj będziemy mieli to w 3D. Zaraz tutaj sobie przymkniemy.
I te najważniejsze jesteś w stanie nam dokładnie pokazać, tak?
Tak. No to stajemy na miejscu. Teraz idziemy na to miejsce i tylko tak jak mówię, to jest nabite tego wszystkiego, tak
Mnóstwo, mnóstwo drobnych elementów.
jak na jeżu, tak. Weźmiemy sobie tak.
Ale są i nieco grubsze, tak?
Są nieco grubsze. Powiedzmy, że o, tutaj to już jest, w tym miejscu to są grubsze.
Tak.
Znaczy grubie. Może być ich więcej, jest na pewno większe zagęszczenie.
Fantastyczny efekt.
Dobrze.
Tak. I tutaj, no ale to jakiego takiego, żeby silnik gdzieś tutaj coś grubszego, bardziej grubego, no nie widzimy.
Ale to świadczy o klasie sprzętu.
Tak. I tutaj zobaczmy, jak się zaczyna, że tutaj mamy czysto, a tam już się zaczyna, tam już jest brudno, tam już jest tego aluminium jest więcej, to jest aluminium. To jest nasz cel tutaj. Także przydałoby się, żebyśmy tam poszli parę osób i kopnęli to i zobaczyli jak ten, no bo to jest, nic większego tutaj nie ma, panowie, no silnika po prostu nie tego, na tym.
Tutaj nie. Pawełku, ale tam się pojawiła znowu podobna koncentracja, jakbyś jeszcze miał tyle cierpliwości, pomierzył nam.
Idziemy, tak, idziemy i nagrywamy. Oczywiście, że tak. I już działamy i nie ma tematu.
Chodź nam pokaż, gdzie mamy kopać.
Dobra. Jeżeli tu jak dotąd idziemy do tego miejsca, to jeszcze jest w miarę czysto. Tu się dopiero zaczyna to, co wam mówię, kolega mówił czasami.
No i teraz pokaż nam, gdzie powinniśmy bić łopaty.
Jest tak, ta czerwona plamka oznacza skupisko metali, powiedzmy, że większość aluminiowych i to wychodzi, stoimy tu na tym miejscu, to wychodzi tu.
Taka krzepiące jest bardzo dla mnie, że nie było części silnikowych. Wśród tego, co chłopcy zebrali tutaj dookoła po tych polach, nie ma ani jednego fragmentu silnika i są dwie odpowiedzi. Albo silnik się oderwał i został zabrany, albo wbił się tutaj głęboko. Czy któraś z tych plam może być silnikiem?
No raczej to jest za małe tutaj, a w większości nie mamy takiego większego sygnału typu silnik.
Nie ma.
Największy sygnał, który...
Ale tak jest z poszukiwaniami.
Tak.
Marzenia budują swoją rzeczywistość, łopata udowadnia, że jest zupełnie inaczej, ale bez geofizyki byłoby nam bardzo ciężko. To jest właśnie taka droga na skróty. Moglibyśmy kopać metodą archeologiczną sondażówkę za sondażówką, zeszłoby nam mniej więcej 2 miesiące, a tutaj Pawełek przejechał raz, drugi, trzeci, włączył swojego laptopa, mówi: tutaj kopcie.
No to nie jest rama ciągnęła, tak powiem wam. I podążajcie w tym kierunku. Jak nie cały silnik, to chociaż kawałek.
Jarek, a zobacz z tej strony naszej.
Tak, to jest największy sygnał, jaki jest do tej pory.
Jest coś.
Kolejny sygnał, kolejna nadzieja. Co masz takiego, pokaż. Pawełku, i to jest to, co namierzyłeś Lorencem, czyli mnóstwo bardzo drobnych elementów.
Tak.
Ja się zastanawiam, co mogło spowodować takie zniszczenia. Jedyna odpowiedź to jest jakaś potworna eksplozja. To widać, że to wszystko jest rozkawałkowane w sposób makabryczny.
Raczej tak. Tak.
Oczywiście swoje potem zrobiły pługi jeżdżąc tutaj, ale generalnie zakrawa to właśnie na jakąś potężną eksplozję, która rozniosła nawet nie na przysłowiowe, ale na dosłowne strzępy ten samolot. W każdym razie silnika nie ma.
Tak. Silnika nie ma, natomiast no, widać, że to są aluminiowe przedmioty, które należały może do niego, były przy nim po prostu.
Silnika nie ma, moim zdaniem został wyrwany z konstrukcji i najpewniej odrzucony gdzieś dalej.
Tak.
Być może ktoś kiedyś powie, co ogromny sygnał, co ja takiego znalazłem? I znajdzie ten piękny silnik, podwójna gwiazda, 14 cylindrów. My nie znaleźliśmy. Duży sygnał.
Duży, duży sygnał, ale to jest skupiska, natomiast no, tutaj ewidentnie jest coś więcej niż tego, takie coś na przykład.
No, ale tu macie farbę.
Zobacz, bo to jest popisane, nie?
Na pewno był zielony.
Tu się może trafić jakieś, wiecie, jakiś zegar, jakieś coś nie tylko blachy, nie?
To co tu jest, to weźmie.
Hop, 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 pokaż, pokaż, pokaż. Piękna tarcza jakiegoś wskaźnika.
Tak, o widzicie, o to chodziło.
Do 1000 miara. Nie wiem, co to jest.
I to jest ten model, o którym rozmawiamy, czy?
Ale od tego są specjaliści, którzy znają się na tym lepiej niż my.
To nie, to tam się już nic.
To osobno zapakujcie, bo to taka rzecz
Szkoda tego zniszczyć też.
wyrazista.
No jest.
Ależ niesamowite. No spójrzcie, jaka musiała być siła wybuchu. Przecież to porwało na strzępy.
Z każdej strony potrzebione, nie?
Niesamowite. Bo jest bomba. To już znamy tajemnicę tej masakry. On miał po prostu bomby, które eksplodowały.
O, panowie, tutaj jest coś więcej napisane.
I to małe bomby.
Tabliczka z nie?
Nie, nie, nie do końca.
Nie.
Nie, ale jest opis, jest na papierze chyba. Tak czy malowane?
Tak. Koledzy, to osobno zapakujcie. I ten kawałek bomby też zabierzcie. Ona nam odpowiada na pytanie, ta bomba, co tu się działo. Przeglądamy te blaszki tak dokładnie po to, żeby znaleźć możliwość identyfikacji. Czyj to samolot, kto nim leciał, kto wreszcie tutaj na tym polu zginął i mamy odpowiedź. Oto numer płatowca, powtórzony na jeszcze innych blachach. Teraz to będzie kwestia tylko grzebania po archiwach, być może zwrócenia się o pomoc do niemieckich historyków, ale to już koledzy dacie sobie z tym radę. Jak daliście sobie radę z pozwoleniami na poszukiwania, to tym bardziej dogadacie się w kręgu historyków.
3 tony waży, nie? 3 tony 50.
To był taki dziwny dzień, prawda? Na początku były duże nadzieje, potem te nadzieje powoli zgasły, ale Paweł włączył swoje urządzenie i powiedział: kopcie tutaj. Znaleźliśmy trochę rzeczy, ale wtedy z przeciwległego krańca pola ktoś zawołał: chodźcie, tu jest mnóstwo. Spójrzcie Państwo, to jest urobek pracowicie z ziemi, wygrzebany rękami, otrzepany z piachu, ale to nie jest tylko zbiór przedmiotów potrzaskanych blach, to jest informacja. Wiemy już w tej chwili, że ten samolot przeżył straszliwy dramat. Z jednej strony trafiony w walce powietrznej, z całą pewnością płonął, z całą pewnością eksplodowało mu paliwo, a po uderzeniu o ziemię zaczęła detonować ta jego śmiercionośna, zaczęły detonować te jego śmiercionośne ładunki, bomby, których tutaj sporo skorup znaleźliśmy, amunicja do działek, amunicja do broni pokładowej. Rozpętało się piekło, które właściwie rozdarło na takie strzępki ogromną maszynę.
Macie tutaj teraz zajęcie na długie zimowe wieczory po to, żeby przede wszystkim wyczyścić te blachy, które noszą informacje. Są tam numery. Te numery pozwolą Wam ustalić, co to był za samolot, z jakiej eskadry i wreszcie kto go pilotował. Myślę, że to jest bardzo ważne. Gratuluję Wam prawdziwego sukcesu, a przede wszystkim uporu, bo przeszliście długą drogę od rozpoznania w terenie, poprzez załatwianie wszystkich formalności, aż po tą dzisiejszą pracę na kolanach, za co Wam bardzo w imieniu historii dziękuję.